Zabezpieczenia antypirackie nie są wymysłem naszych czasów. Jeszcze zanim powstały te cyfrowe, twórcy starali się wymyślić metody, które ustrzegłyby ich dzieła przed nielegalnym procederem. Były to głównie elementy fizyczne, zewnętrzne. Niektóre z nich były niesamowicie kreatywne i tak jak w przypadku D R M-ów, dawne zabezpieczenia potrafiły dać w kość też tym, którzy grę zakupili legalnie w sklepie. To jest właśnie program o takich zabezpieczeniach. Cofnijmy się troszeczkę do czasów prehistorycznych, czyli mniej więcej do lat siedemdziesiątych. To wtedy rodziło się coś takiego jak piractwo komputerowe. Jednymi z ówczesnych komputerów były tak zwane Altairy i tutaj proszę nie mylić z pewnym popularnym asasynem. Ich system operacyjny nazywał się po prostu Altair Basic i to on stał się jednym z pierwszych celów komputerowych piratów. Zgadnijcie, kto napisał ten system operacyjny. Tak jest, Microsoft. Jak więc widzicie, pomysł na piracenie systemów operacyjnych wcale nie jest taki nowy. Były to jednak czasy przed dyskietkami, czy nawet kasetami. Programy wgrywało się na specjalne, dziurkowane taśmy papieru. Jak spiracić coś takiego? No cóż, istniało też coś takiego jak piractwo zewnętrzne. Jeżeli ktoś miał zautomatyzowany dziurkacz, mógł sobie skopiować spokojnie taśmę programu i sprzedać ją po niższej cenie. Podobnie było z kasetami. Wystarczyło mieć przegrywarkę. Kontratak programistów nastąpił wraz z pojawieniem się floppy dysków, takich wielkich dyskietek. W owe właśnie nośniki wgrywane były celowo błędne kody, sygnatury magnetyczne, które odczytywane były przez komputer. Problem w tym, że przez to nie można było sobie zrobić kopii zapasowej w razie jakiegoś nieszczęśliwego wypadku. A o taki było nie trudno, bo tego typu nośniki należały raczej do wrażliwych fizycznie. Doszło więc do tego, że wkrótce o wiele bardziej atrakcyjne dla normalnego użytkownika, a nie pirata, były dyskietki bez zabezpieczeń. Często nawet używano tego jako reklamy. Trochę tak jak dzisiaj, kiedy niektóre serwisy reklamują się tym, że ich produkty sprzedawane są bez D R M-ów. Odstraszanie potencjalnych klientów do mądrych raczej nie należy, tak więc trzeba było wymyślić inne formy zabezpieczeń. Tym samym przechodzimy do tych zewnętrznych. Jeżeli pudełko z grą posiadało napis Off-Disc Protection, to mogliśmy być pewni, że znajdziemy w środku coś, co pozwoli nam ją legalnie uruchomić, poza płytką czy dyskietką. Jedną z najpowszechniejszych form takiego zabezpieczenia były instrukcje. Dziś książeczka dołączana do gry jest już reliktem dawnych czasów, ale wtedy było to na porządku dziennym. Często przed uruchomieniem programu byliśmy proszeni o podanie konkretnego słowa z konkretnego akapitu na konkretnej stronie. W ten sposób blokada programu padała. Czasem też były to obrazki, które gracz musiał zidentyfikować na podstawie instrukcji.
Oczywiście i na tę metodę znalazło się rozwiązanie. Wystarczyło, że pirat posiadał ksero. Co prawda wtedy nie było to tak tanie i powszechne jak dzisiaj, ale i tak podobne zabiegi stosowano. Twórcom nie pozostało nic innego jak wymyślanie kolejnych metod. Skoro sekretne hasła z instrukcji nie wystarczały, powstało koło kodów. Taka śmieszna zabawka, w której musieliśmy dopasować do siebie informacje i sprzedać je grze. Chyba to najbardziej charakterystyczne koło to te z gry Secrets of Monkey Island. Jednak odpowiednia dawka cierpliwości oraz nożyczki pozwalały złamać i to zabezpieczenie. Choć była oczywiście prostsza metoda. Zwykłe podzielenie się informacją z innymi graczami. Wszelkie kody i klucze to przecież ciągle jedna z ulubionych przez twórców metod zabezpieczenia. Zmieniły się jedynie środki, za pomocą których są one nam dostarczane czy egzekwowane. Obok wyżej wspomnianych kółek pojawiły się też specjalne broszurki z listą kodów. Drukowane były w taki sposób, że uniemożliwiały kopiowanie. Jak możecie się domyślić, ówczesne ksera znacząco odstawały jakością od dzisiejszych, tak więc dostrzeżenie kodów na kopii było praktycznie niemożliwe. Jeżeli i czcionka, i tło było ciemne, nie było na to praktycznie szans. Twórcy przygodówek mieli też ciekawą metodę, co prawda nieskuteczną, jeżeli ktoś posiadał ksero, ale i tak ciekawą. Otóż do rozwiązania niektórych zagadek w grze potrzebny był przewodnik, który zawierał wskazówki. Bez nich rozwiązywanie takich zagwozdek było po prostu niemożliwe. Przykładami są tutaj chociażby King's Quest sześć czy Space Quest sześć. Jednak i w tym przypadku z pomocą przychodziła kserokopiarka. Trzeba było więc stworzyć coś, czego skopiować się nie dało. I w tym momencie pojawiają się urządzenia, które przynajmniej w przybliżeniu przypominają ideę fizycznego klucza. Kierunek taki obrała chociażby Nintendo. Rolę klucza na konsolowych kartridżach spełniała wyryta na nim nazwa firmy. Najsłynniejszym oraz najbardziej chyba znienawidzonym przez graczy kluczem fizycznym był tak zwany Lenslock. Był to badziewny obiektyw czy soczewka, którą trzeba było przyłożyć do telewizora, by odczytać wyświetlany na nim tajny kod. Dlaczego badziewny? Ano jakość wykonania tego czegoś była raczej kiepska i często ulegała uszkodzeniom. Tak więc jeżeli Lenslock się zniszczył albo zgubił, gracz nie mógł zagrać sobie w grę. Nie mógł też skorzystać z Lenslocka z innej produkcji, bo każda z nich miała swój indywidualny. Takie urządzonko pasowało również tylko do określonych rozmiarów ekranu. Nie mógł być ani za duży, ani za mały. Cokolwiek to znaczy. Mniej popularnym wśród producentów gier rozwiązaniem były urządzonka, które podłączało się bezpośrednio do komputera, coś na wzór dzisiejszych pendrive'ów. Bez tego nie można było uruchomić gry. Wirtualna rozrywka raczej z tego nie korzystała, ale było to dosyć powszechne rozwiązanie wśród producentów oprogramowania.
Potem nastała era C D ROMów. Początkowo wydawało się, że to właśnie one zatrzymają piratów. Technologia była dosyć droga, a przegrywarki jeszcze droższe. Mało kto mógł sobie na takie cuda pozwolić, tak więc duża część tytułów była wydawana bez jakichkolwiek zabezpieczeń. Potem, kiedy wszystko potaniało, pojawiły się klucze C D, które trzeba było wpisywać w trakcie instalacji albo przy uruchomieniu gry. Taki klucz zazwyczaj znajdował się albo w instrukcji, albo był nadrukowany na płytkę z grą. No i na tym kończy się historia zabezpieczeń zewnętrznych. Wkrótce potem pojawią się D R M-y, czyli zabezpieczenia cyfrowe, tak bardzo przez nas znienawidzone. Tylko przy tej całej naszej niechęci do tych zabezpieczeń musimy pamiętać, że wcześniej też uprzykrzano graczom życie. Tak więc nie jesteśmy wyjątkowi z wynalazkami naszych czasów. Patrząc na te wszystkie cudeńka, zaczynam zastanawiać się, co tak naprawdę było bardziej uciążliwe. D R M czy taki wynalazek jak Lenslok? Szczerze mówiąc, chyba zostanę przy D R M-ie. Do usłyszenia.